On with the show. It's Walt Disney's Mickey and Donald.
Myszka Miki i Kaczor Donald. Miki i Donald zapraszają na film. Reżyseria Jack Hanna. Scenariusz Bill Bird i Nick George. Muzyka Paul Smith.
No to zaczynamy.
Miki i Donald przedstawiają Goofy'ego sportowca.
Twe zadanie to pierwszym być i nieważne, o co grasz, to się uda nawet jeśli dwie lewe nogi zwykle masz. Do zwycięstwa już tylko krok, bo Goofy przykład da. Kto słucha jego cennych rad, miejsce pierwsze w garści ma. Twe zadanie to pierwszym być, tak Goofy uczy nas. I nie łam się, gdy ci idzie źle, i nigdy nie mów pas. Kiedy
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Disney Character Voices International Studio Sonica.
źle, bo teraz dobrze to wiesz, że gdy do walki się rwiesz i pierwsze miejsce mieć chcesz, to uda się.
Oto kaczor nasz. Atrakcja! Oto Donald nasz. Śmiech! Kaczor nasz. Akcja!
Oto Donald nasz.
Oto kaczor nasz.
Donald znów przedstawia.
Zobaczycie, czym bawi dziś was.
To jest
Kaczor Donald nasz głupstwa wyprawia i nie pierwszy to już raz. Oto Donald nasz. Oto kaczor nasz.
Nauka.
Oto Donald nasz.
Niespodzianki.
Oto kaczor nasz.
Szaleństwo.
I nie pierwszy to, i nie pierwszy to już raz.
Oto kaczor nasz. Oto Donald nasz. I nie pierwszy to już. Oto kaczor nasz. I nie pierwszy to już. Oto Donald nasz. I nie pierwszy to już. Oto kaczor nasz.
Kaczor Donald przedstawia.
Da, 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 da.
O rety, to już zaraz. Już za momencik, ale fajnie. Fantastyczne przedstawienie z Kaczorem Donaldem w roli głównej właśnie się zaczyna. Zapraszamy.
Oto kaczor nasz. I nie pierwszy to, i nie pierwszy to już raz.
Oto kaczor nasz. Oto Donald nasz. I nie pierwszy to już. Oto kaczor nasz. I nie pierwszy to już. Oto Donald nasz. I nie pierwszy to już.
Filmy przedstawione w tym programie to dzieła rysowników i twórców animacji Walt Disney Pictures z ostatnich 50 lat.
Przygody Myszki Miki i Kaczora Donalda. Wersja polska, Studio Opracowań Filmów w Warszawie. Reżyser Ewa Kopaczewska. Dialogi Grażyna Dyksińska. Dźwięk Alina Przeździak. Montaż Halina Ryszowiecka. Kierownik produkcji Mieczysława Kucharska. Myszka Miki i przyjaciele. Opracowanie wersji polskiej Start International Polska. Reżyseria Dobrosława Bałazy. Dialogi polskie Joanna Serafińska. Teksty piosenek Marek Robaczewski. Kierownictwo muzyczne Mirosław Janowski. Dźwięki montaż Elżbieta Chojnowska. Kierownictwo produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Jarosław Boberek i Krzysztof Tyniec.